Kontakt. Serdecznie zapraszamy do Biur Obsługi Rachunkowej S P Z O O Wrocław Krzyki od poniedziałku do piątku w godz dziewięć przecinek zero zero siedemnaście przecinek zero zero. Nasza siedziba mieści się we Wrocławiu przy ulicy Jabłecznej dwanaście przez jeden. Tel siedemdziesiąt jeden przez trzysta trzydzieści sześć dwanaście siedemdziesiąt pięć. Tel kom pięćset dwanaście trzysta dziewięćdziesiąt osiem trzysta pięćdziesiąt. Faks siedemdziesiąt jeden przez trzysta trzydzieści sześć dwanaście siedemdziesiąt cztery. N I P osiemset dziewięćdziesiąt osiem sto dwadzieścia pięć trzydzieści dwa zero sześć. Mail info małpa rachbiuro kropka p l. Regon trzydzieści sześć zero pięć pięćdziesiąt dziewięćset sześćdziesiąt. K R S zero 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 pięćdziesiąt trzy siedemdziesiąt osiem osiemdziesiąt cztery. Sąd Rejonowy Wrocław Fabryczna sześć Wydział Gospodarczy. Kapitał zakładowy trzysta pięć tysięcy przecinek zero zero P L N wniesiony w całości. Imię i nazwisko gwiazdka. Adres e-mail gwiazdka. Telefon. Pytanie gwiazdka. Wyświetl większą mapę.